At World Youth Day in Toronto, Canada, Pope John Paul the Second told about a half a million young people, I felt the deep longing that beats within your hearts.
Na Światowych Dniach Młodzieży w Toronto w Kanadzie Jan Paweł drugi powiedział do pół miliona młodych ludzi: Głęboko czuję silne pragnienie, które wydobywa się z waszych serc.
You want to be happy.
Wy chcecie być szczęśliwi.
And you know, he's right, because everyone who ever existed wants to be happy.
On miał rację, bo każdy, kto kiedykolwiek żył, chce być szczęśliwy.
In fact, our desire for happiness underlies pretty much every other desire that we have.
Tak naprawdę nasze pragnienie szczęścia wyprzedza prawie wszystkie pragnienia, jakie mamy.
I mean, what do you want out of life?
Co chcesz od życia? Chcę być gwiazdą rocka.
Uh, I want to be a rock star. Why?
Dlaczego? Bo może myślisz, że to uczyni cię szczęśliwym.
Because maybe you think that'll make you happy. I want to be rich and famous.
Chcę być bogaty i sławny.
Why?
Czemu?
That'll make me happy.
To uczyni mnie szczęśliwym.
I want a great marriage someday.
Chcę kiedyś dobrego małżeństwa.
Why? That'll make me happy.
Czemu? To sprawi mi radość. I tu mamy zaskoczenie.
And here's a real shocker.
Większość z nas myśli, że nasza wiara to jeden ze składników naszego życia, że to jedna rzecz w podróży przez życie.
A lot of us think our faith is just one of those components of our lives. One of those, one of those things on the side, you know, in our journey through life.
Mam swoich przyjaciół, muzykę, której słucham, jazdę konną, sport, który lubię uprawiać, wiarę.
Yeah, I got my friends, I got the music I listen to, the horseback riding, sports I like to play, you know, faith, just one of those many things that adds to our sense of well-being, you know, no.
Uważamy wiarę za jedną z wielu rzeczy, które współgrają dla naszego poczucia zadowolenia.
But check this out.
Ale zauważ, twoja wiara sprawia, że jesteś w podróży przez życie.
Your faith has everything to do with why you're on this journey of life. It's got everything to do with answering those fundamental questions you have about life, why we're here, and what's gonna make us happy.
Wiara jest powiązana z podstawowymi pytaniami dotyczącymi życia, dlaczego tutaj jesteśmy, co uczyni nas szczęśliwymi.
In fact, Jesus' big motive for his whole ministry was to help people discover the happiness they're made for.
Największym motywem Jezusa do głoszenia Ewangelii było pomaganie ludziom w odkrywaniu szczęścia, dla którego zostali stworzeni.
It's from John fifteen.
To słowa piętnastego rozdziału Ewangelii według świętego Jana.
I've told you this so that my joy may be in you and your joy may be complete.
To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i radość wasza była pełna.
Now, you don't have to have it all together to start this journey.
Nie musisz być poukładany, by zacząć tę podróż.
You might have a thousand questions about your faith.
Możesz mieć tysiące pytań o twoją wiarę.
You might be feel messed up inside in like a million different ways.
Możesz czuć się zagubiony na milion różnych sposobów.
It's all good.
Wszystko w porządku.
Just start the journey.
Po prostu rozpocznij podróż.
You're a big deal.
Jesteś ważny.
Whether you know it or not, you're chosen.
Czy to wiesz, czy nie, jesteś wybrany.